Przede wszystkim gratulacje dla drużyny Cracovii. Była drużyną lepszą od nas i zasłużenie wygrała. E, jeszcze mieli sytuacje swoje takie klarowne, które mogli zamienić na bramki. My niestety zero strzałów w światło bramki, zawsze czegoś nam brakowało. Przy stanie zero zero mieliśmy akcję prawym skrzydłem taką, jak sobie zamierzaliśmy, że, że tak musimy gdzieś punktować drużynę gospodarzy, no ale jak była piłka zagrana w pole karne, to jeden z zawodników nie trafił w piłkę, bo, bo wtedy, wtedy może by trochę więcej wiary w nasze serca zostało wlane, żebyśmy sami taki bodziec sobie, sobie za, zapewnili, a tak to kontry po stałych naszych fragmentach gry, gdzie gdzieś niedokładnie wrzucaliśmy albo źle się ustawialiśmy, czy podania, napęd, nasze straty takie, to nie były nawet wymuszone straty i gdzieś te, te prezenty dawaliśmy i jak grasz na wyjeździe, zresztą no jesteś w Ekstraklasie, to, to drużyna, którą, z którą grasz, gdzieś nabiera pewności, napędza, jeszcze tu trybuny odpowiednio reagowały i mieliśmy dużo problemów po stałych fragmentach, czy po tych zmianach ciężaru gry, potem zmieniliśmy ustawienie, bo, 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 bo gdzieś w pewnych formacjach nie zachowaliśmy się tak, jakbyśmy tego sobie życzyli, chociaż początek nie był taki zły, ale to było za mało z naszej strony. Wyszliśmy na drugą połowę, co prawda z jedną zmianą, ale też już był fragment, że, że, że byliśmy blisko pola karnego i, i gdzieś te nasze niedokładne podania, gdzieś brak zrozumienia spowodowały to, że byliśmy gdzieś kontrowani, a, a końcówka też odważnie gdzieś szliśmy już wa-bank przy jeden zero, żeby bramkę zdobyć i, i nasz kolejny błąd spowodował to, że drużyna Cracovii wyprowadziła już tą kontrę taką ostateczną, gdzie podwyższony został i ustalony wynik spotkania. Dla nas to super lekcja poglądowa, pewne rzeczy trzeba poprawić, nad pewnymi się zastanowić i, i, i od początku, bo wiadomo, że, że Ekstraklasa jest trudnym wyzwaniem dla nas, ale tutaj nie zagraliśmy tak odważnie, jakbyśmy tego sobie gdzieś tam życzyli, a tu, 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 tu gdzieś musimy pewne, tak jak wspomniałem, rzeczy poprawić, ale spokojnie mamy w poniedziałek analizę i, i tu z drużyną sobie pewne rzeczy ustalimy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, trenerze. Czy są pytania do szkoleniowca?
Jeśli mogę, Rafał Szymczyk, Polskie Radio Kielce. Panie trenerze, pełna zgoda, że mnóstwo zagrań, które nie przystoją graczom w Ekstraklasie, niedokładności, wynikających właśnie z czego? Bo przecież nie z nonszalancji, nie z rozkojarzenia, bo nie wierzę w to, że przyjechali piłkarze Korony Kielce na stadion przy Kałuży rozkojarzeni. Ale z czego to wynika? Niedokładne podania, niedokładne rozegranie, niedokładne wrzucane piłki ze stałych fragmentów gry. Było tego dużo.
To nazwijmy to z dyspozycji dnia. Tak najkrócej i dyplomatycznie może tak, a no będziemy szukać, spokojnie analizować sobie to, to spotkanie, bo inaczej to wygląda z kamery, prawda, która jest dobrze ustawiona, inaczej e, z przy ławce rezerwowych, no ale tak jak wspomniałem, no nie, tych błędów było za dużo, to były czasami szkolne błędy i, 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 i będziemy wyciągać gdzieś tam wnioski, rozmawiać z zawodnikami, pewne rzeczy może gdzieś zmieniać, ale to tak jak mówię, jak będą takie mecze nam się przytrafiały, to nie mamy czego szukać w Ekstraklasie i tak trzeba sobie e, powiedzieć, tu, tu pewne rzeczy gdzieś tam e, musimy wykonywać lepiej, bo to nie są skomplikowane rzeczy, tylko proste rzeczy. I dzisiaj myślę, że ta dyspozycja dnia, przełożenie może meczu o piętnaście minut, różnie, różnie z tym było, ale kończyliśmy już inaczej, bo, bo, bo nie chcę tu ciągnąć i po prostu byliśmy słabsi. Ja mam jeszcze w głowie parę rzeczy, które mogły się do tego przyczynić, ale tu nie będę o tych rzeczach mówił.
Spodziewaliśmy się ciężkiego meczu. On taki był, ale też taki był trochę przez naszą małą skuteczność, bo ten mecz się mógł inaczej potoczyć, gdybyśmy e, no, lepiej wykorzystywali rozwiązania pewnych sytuacji, ale zwycięzców się nie sądzi. Drugi mecz, mamy sześć punktów, bez straconej bramki. Gratulacje dla chłopaków i, i spróbujemy jechać dalej.
Dziękuję bardzo, trenerze. Czy są pytania do szkoleniowca? Tak, nie ma, to czekajmy podjeżdżę do mikrofonu.
Dobry wieczór, trenerze, gratulacje.
Wieczór.
Wspomniał Pan o tej małej skuteczności. Już w pierwszej połowie były dwie takie kontry, które można było fajnie skończyć, no to to jest tak trochę na najbliższe treningi, prawda, żeby to jeszcze wypieścić, dopracować.
No, nad tym, nad tym cały czas pracujemy, to nie jest tak, to myśmy już z tym się borykali w rundzie wiosennej, natomiast my te sytuacje sobie stwarzamy teraz, natomiast jeszcze ich nie wykorzystujemy. Strach, się, strach będzie pomyśleć, co będzie, jak my zaczniemy je wykorzystywać. Natomiast myślę, że mecz długimi fragmentami pod naszą kontrolą, przy mądrej grze, przy mądrej grze w defensywie praktycznie Korona nie stworzyła sobie klarownej sytuacji bramkowej. No ale mimo wszystko drżeliśmy do końca o wynik, bo, bo każda jakaś tam przypadkowa akcja, stały fragment mógł zmienić oblicze tego meczu i już takich spotkań wiele w życiu człowiek przeżywał, że się prowadziło grę i, i kończyło się inaczej. Ale myślę, że, że były duże fragmenty, mimo tych ciężkich warunków, mokrego boiska, grząskiego w niektórych momentach, były du- duże momenty dobrej gry. No i przed nami mecz, na który zawsze każdy czeka, czyli mecz z Legią. Myślę, wydarzenie dla kibiców, wydarzenie też dla zawodników. Mamy niedużo czasu do piątku, ale wykorzystamy go maksymalnie.
Jacek Żukowski.
Dobry wieczór, trenerze. Ja chciałem zapytać o Kamila Pestkę, bo on zszedł, widać było no, z bólem.
No jest mocno pobijany, tam coś przy stawie skokowym, ale myślę, że to nic groźnego, także on nie za bardzo chciał schodzić, myśmy go tak zmienili bardziej prewencyjnie, więc yy, tym bardziej, że trzeba było trochę świeżej krwi wpuścić na boisko, bo te boki już trochę, już trochę yy, można powiedzieć, przeciekały nam, więc dlatego też ta zmiana.
Piotr Jawor.
Panie trenerze, chciałem zapytać o Hebo Rasmussena. Nawet nie chodzi o tę bramkę, którą zdobył, tylko o jego cały mecz. Czy to jest taki zawodnik, na którego pan liczy, że on będzie cały sezon panu dzielił i rządził w środku pola, czy ten mecz był taki e, dość szczególny w jego wykonaniu?
Znaczy, ja myślę, że każdy, kto ogląda ostatnio Cracovię, no to może powiedzieć, że Hebo to jest wiodąca postać linii pomocy i on poniżej pewnego poziomu nie schodzi. Dzisiaj rzeczywiście. Zresztą w ogóle z Loszkim zagrali bardzo dobrze w środku pola, więc to też trzeba powiedzieć, że Florian Loszaj zagrał bardzo dobrze. Ta dwójka naprawdę fajnie się uzupełniała, i, ale Hebo dzisiaj rzeczywiście, jeśli chodzi o środek pola, no rządził i dzielił.
Tutaj mamy jeszcze pytanie młodego adepta dziennikarstwa. Bardzo proszę, że się przedstawię na początek, bo trener pewnie Cię nie zna.
Julian Ćwiek-Sokołowski, Mistrzowie Polski. Mecz został opóźniony o piętnaście minut i jak sobie pana zawodnicy poradzili z tym, żeby utrzymać skupienie do, do, do meczu?
No to nie jest sytuacja taka, bym powiedział, normalna i standardowa. Rzadko to się spotyka. No, krótko było to opóźnienie, więc nie było problemu. Tam żeśmy trochę jeszcze zrobili krótką aktywację chłopaków i, i, i myślę, że gdyby to było w granicach paru dziesięciu minut, no to wtedy gdzieś to, gdzieś to trzeba było inaczej trochę popracować. Natomiast te piętnaście minut za bardzo nas nie, ani nie rozkojarzyły, ani nie zaburzyły, bo myślę, że dobrze weszliśmy w mecz.